I tak się rozpoczyna nowy dzień. Takie pyszne śniadanko. Mm. I tak, proszę Państwa, czas się oficjalnie przywitać. Godzina dziesiąta trzydzieści. Chillujemy sobie z pięknym widokiem. Mm. Fantastycznie jest. Nukusia też ma prawdziwe wakacje. Nukuśka? Nuka. Zainteresowana czymś innym. Jest fantastycznie. Aleksandruś w tym momencie odpoczywa po śniadaniu i zbiera siły, aby iść pływać, tak, Aleks? Aleks? Idziesz pływać? A Max obok mnie tutaj leży, opala się.
No. Chilluję.
Mhm. Taty nie pokazuję, bo jeszcze w gaciach biega. <laughs> Idzie po kąpielówki. Ogolił się przed chwilą, a głowę mogę pokazać.
Siema!
Jaki ty jesteś łysy. Także tak, rozpoczynamy dzień od y, plażingu, w sensie na tarasie. Mamy tak ogromny taras.
Słuchajcie, u mnie fryzjer pięć euro. Jeżeli chcecie, mam goralarkę, możecie przyjechać ten, także za pięć euro was ogolę. I plus browar.
Dobra. Oj, Piotrek, Piotrek. I chciałam powiedzieć, że opalamy się. Co niektórzy, bo niektórzy jeszcze tam po śniadaniu sobie odpoczywają. Było pyszne. Uwielbiamy takie śniadanie musli z owocami, brzoskwinie, nektarynki, yy, figi świeże, zobaczcie. To jest rewelacja, że już są figi gdzieniegdzie. Dużo jest jeszcze niedojrzałych, bo one głównie będą pod koniec sierpnia, ale można zerwać, więc fajnie. I co chciałam jeszcze dodać, że to jest naturalne. O, już kąpielówki są.
A co niektórzy będą z murka skakać do wody.
Tak. Dasz mi skończyć?
Nie.
Jeden minus, od razu powiem, że samochody tu przejeżdżają od czasu do czasu, także jesteśmy na takim skrzyżowaniu jakby. To taki minus, ale chciałam powiedzieć, że <laughs> akurat mi słońce zaszło. Bo chciałam pokazać, że to drzewo tutaj, ta, ten figowiec, to naturalne drzewo. <laughs> To naturalny parasol ochronny. Zobaczcie, Aleks siedzi w cieniu sobie i tam nie odczuwa się w ogóle tego upału, a jest trzydzieści stopni w tym momencie.
Pokaż, jaką muka miejscówkę zajął.
Nukusia w cieniu.
A ja wam jeszcze pokażę tylko, że my jesteśmy zabezpieczeni na wyjazd, bo jak jeździcie z dziećmi, to zawsze trzeba się zabezpieczyć i mam niespodziankę.
Idziesz pływać? Mhm. Także w końcu nie wiem, co powiedziałam, bo mi Piotrek przerywa myśl cały czas. Spójrzcie, teraz słońce świeci i to drzewo to prawdziwy parasol ochronny przed słońcem. Nie trzeba, naturalny w sensie, nie trzeba tutaj rozkładać żadnego parasola. Jeżeli chcecie być sekundę na słońcu, to chillujecie tak jak my z Maxem, a jeżeli chcecie cienia, idziecie tak jak Alex do cienia i naprawdę jest tam chłodno. Pokaż, ojciec, co ty tam masz?
Tak, ja się nie mogę doczekać, ja mam parcie na szkło, nie tylko. Patrzcie, takie żeśmy bariery kupili, będziemy w wodzie grali, to są na wodę, patrzcie.
Ja nie mogę nic powiedzieć. <laughs>
Jeden zestaw z małymi lotkami, a drugi z dużą lotką. I będzie...
Mhm.
O!
Będzie zabawa na całego.
No będzie, będzie się działo.
Także dzieci się nie mogą nudzić na wakacjach.
No pewnie, że nie. Teraz mogą po śniadaniu odpocząć, ale dzisiaj ruszamy w drogę, na pewno.
Dobra. To ja idę kupać.
<laughs>
<laughs> Ciao, Bella.
Piotr idzie się kąpać. Zobaczymy, czy od razu się zanurzy. Uwaga. To jest fajne tutaj właśnie. Idziesz się kąpać? Aleks też idzie. O, od razu tato pływa już. To jest właśnie fajne w takiej miejscówce, że czujecie się, jakbyście byli cały czas na plaży.
Godzina dwunasta, a my tak sobie tutaj czulujemy. Chodzimy, pływamy, wracamy, odpoczywamy i jak widzicie, tutaj od czasu do czasu słońce zachodzi, ale to dla nas naprawdę jest super, ponieważ jest tak gorąco w słońcu tutaj, tak grzeje słońce, że już od samego rana, jakbyśmy siedli na leżakach, to było czuć, że nie da się usiedzieć. Trzeba iść do wody, zmoczyć się i przyjść, przyjść dopiero położyć się, jeszcze poleżeć ten. Także fajnie, fajnie, że to słoneczko tym razem zachodzi i zachowa się i wychodzi, także super, super.
Chciałam powiedzieć, że fajnie mieć takie drzewo. Nie dość, że, tak jak mówiłam, naturalny parasol przed słońcem, to jeszcze spójrzcie, figi są. I tutaj tak patrzę, że ta powinna być już dobra. Ale wiecie, jak się sprawdza? Trzeba ją po prostu ponaciskać. Jeszcze jest twardawa. Mhm. To jeszcze nie jest w pełni. Musi być taka miększa. Mhm. Jeszcze są twardawe. Także akurat pewnie jak pojedziemy, to będą mięciutkie tutaj. Popatrzmy, czy coś znajdę. Mhm. Tu młodziutkie są. Więc jeżeli przyjedziecie pod koniec sierpnia, to będziecie mieć non-stop świeże figi. Spójrzcie, ile tego jest. <laughs> No. Ja chciałabym ciasto upiec, ale pewnie trzeba wejść na górę, bo na górze widzę, są żółte. O tutaj, spójrzmy. Twardawa. Mhm. Dzisiaj do śniadania mieliśmy. Chłopaki zerwali, gdzieś znaleźli. No nie widzę tutaj. Tam może coś. No zobaczymy później. Tak z dwanaście fig chyba potrzebuję do ciasta. Chciałabym wam pokazać. Jest ciasto na kanale, jak piekłam. Nie będę pokazywać tam szczegółów, ale chciałam po prostu upiec i pokazać wam, że można na wakacjach upiec ciasto. Szczególnie właśnie z figami. No chyba, że macie coś innego. O, tam są, widzicie? Te będą dobre. No.
No, zobaczymy. Coś mam. Zerwiemy tą i pójdziemy sprawdzić. Jest taka w miarę miękka. Hmm. Idziemy do kuchni zobaczyć, jak będzie smakować. Jest! Aleksandruś wszedł do wody. Pływa. <laughs> Ale fajnie. A no Kusia widzi go. Widzi, że się kąpie. Pamiętajcie, że trzeba myć owoce. Nie? A szczególnie figi, ponieważ tam często są w figach nietoperze. Mhm. Także czyściutka musi być. Tą końcówkę zawsze należy odkroić, ponieważ tutaj takie wydobywa się mleczko i to jest bardzo gorzkie. Zobaczmy. Uwaga, uwaga. Mmm, proszę. Jest ładna, ale powinna być jeszcze bardziej czerwona. Można jeść, oczywiście, że można, ale jeszcze chwila i będą idealne. Mm? Niam, niam, niam. Smacznego. Mmm, mm. Mm, mm, mm. Pycha. Ona się cieszy. Max idzie się kąpać. Nukusia się żegna. Zobaczymy, czy od razu się zanurzysz. Tak? Chwilę będzie potrzebował, mówi. A patrzcie, jak Alex pływa i on tak kilka rundek do tej łódki i z powrotem. Widzicie go? W czapeczce płynie.
Alex powiedział, że musi się rozgrzać.
Tak?
Hmm.
On się rozgrzewa dopiero.
Tak.
Aha. Zobaczymy, jak Max.
Woda opadła.
Alex dobrze pływa. Mhm.
Dobry pół metra.
No widać. Mm. A są te paprochy takie jak wczoraj?
Są.
Są.
Nawet więcej jest.
A takie paprochy pływają. No to nie jest fajne. Widzicie przy łódce Aleksa? O, zawraca. Daleko pływa. A Max potrzebuje czasu, żeby się zamoczyć. Mm. Słonko tak, jak widzicie, wychodzi, zachodzi, chmurki są. Mm. Coś to przyniesie, jakiś deszcz może. Oby nie.
Patrzcie, co Max znalazł. Patrzcie.
Misierka.
Fenomen.
Długa.
Widzę. Super, ale zauważyłeś, że pół metra gdzieś, a może i więcej opadła woda? Woda wczoraj była tak wysoko, gdzie tu czarny pasek jest. Przy tych leżakach była woda. No.
Max z Aleksem pływają. <laughs> No, Alex, Alex daje czadu. Max próbuje mu dorównać.
Pogoda piękna. Jak tam woda?
Ujdzie.
Chłodna?
No jak się chodzi w tym czarno.
Ale mi się wydaje, że jest okej, że nie jest taka najgorsza.
A Aleks cały czas pływa.
Tylko szara.
Tak. A my?
My chillujemy.
Na słońcu.
No, opalamy się.
Ło.
<laughs>
Chill out. Czad.
Znalazłbyś jeszcze jakiś muszlak.
No zobaczymy.
Na razie mamy jeden jeden.
Fajnie było.
Ło. Czad.
Aleks już tak pływa, nie wiem, dobre czterdzieści minut. O ile więcej.
Otchłanna jesteś, tak. I by się okulary słoneczne przydały.
<laughs> Mruży.
<laughs>
Tak. A takie do nurkowania co nosiła.
Ale wiesz co, kiedy...
A ciekawe, jakby wyglądała.
No.
Ale wiesz, kiedyś jak żeśmy mieli firmę, to sprowadzaliśmy takie okulary właśnie przeciwsłoneczne dla psa, żeśmy sprzedawali, no.
Tak?
Mhm.
Ale czad.
Nie mamy żadnych.
Tylko na nią by były za duże.
Nie, nie będzie gdzieś tam w jakiejś...
Nie, nie, na nią by były za duże, bo to bardziej tak na owczarka, na takie większe psy.
Aha, ja już nawet nie pamiętam.
No.
Tyle tego było.
Fajnie by było.
Ale ubranek mieliśmy multum. Dla psów.
Tak, jeszcze zostały. <laughs>
Mhm.
Ale jaki kapelusz taki z plastikiem ochronnym.
O, też mieliśmy, tak, takie czapeczki.
Do słońca. No, albo coś takiego.
Mhm. Przeciwsłoneczne były.
Były, były, beach.
Różowe, niebieskie. No, tak, było.
Taka różowa beach była.
Ona kochana jest, taki grzeczny piesek. Podróżniczka mała.
Wiecie co, mieliśmy dużo planów, gdzie tu wszystko pozwiedzać, ale tu jest tak cudownie, mamy wszystko zapewnione, że ciężko nam się stąd ruszyć.
No, ciężko.
Naprawdę, jak macie taką miejscówkę, to ciężko już coś zaplanować, bo to rozleniwia, naprawdę.
No, jest niesamowicie.
Idziecie popływać, idziecie sobie z powrotem na balkon.
Wracacie. Tak.
<laughs> Na stole arbuz stoi, po, pogryziemy trochę arbuza i
Odpoczywacie. Tak, rewelacja, po prostu rewelacja.
nie chce się stąd ruszać.
A to końcówka arbuza czy jeszcze jest?
Jeszcze połówka.
Jeszcze jest!
O, cała półka?
Mhm.
No.
A już myślałem, że obrobiony są.
Nie!
Nie, spokojnie.
Tak, tak, tak.
jedenaście kilo wczoraj kupione, to wiesz. Dzisiaj pójdzie pewnie.
<laughs>
Arbuza można jeść, bo nie jest kaloryczny.
Ło.
Mm.
No. Aleks tak dużo pływa. Naprawdę ponad godzinę już w sumie. Cały czas taki kurs do brzegu, do łódki. Nie wiem, ile to będzie. Dałam Maxowi wodę, żeby mu zaniósł, żeby się napił, bo nic nie pije od tego czasu. To jednak organizm się odwadnia. W wodzie wydaje się, że nie chce się pić, ale trzeba pić. I się zastanawiamy, że chyba pójdziemy dzisiaj tutaj do tej restauracji na obiad, więc pewnie nagramy film. Ciekawe, czy rezerwacja jest potrzebna, czy nie.
Wydaje mi się, że tak, bo jak Maxa już rano, to była
Możliwe, że potrzebna. Także fajnie by było. Yy, na pewno my na rybną platę.
Tak.
<laughs> Jak zawsze. Robson, pozdrawiamy. Tak, rybna plata, znowu ryby. <laughs> A chłopaki na pewno, tak, on mówi, pisał, znowu ryby.
Tak, pozdrawiamy Robsona.
Tak, znowu ryby będą, a chłopaki na pewno mięsną wezmą, więc no zobaczymy zresztą, ale tak przypuszczam, że dla dwóch osób, więc yy, zobaczysz, Robson, jak wygląda mięsna plata tutaj, przynajmniej. No to trochę cię zadowolimy w pewnym sensie. Nie chcę chyba pić. Nie, napiję się. Piję, piję. Może mało mu. Wychodzi. Do oka mu poleciało chyba. <laughs> Ale się napływał.
To włączmy się no do nosa.
<laughs> Tak się domyśliłam. Jak się pływa?
Okej, parę duże.
Duże fale już. Mhm.
No.
Muszę się bardziej skupiać na pływaniu. Tak jak
Mhm. Ale ty byś miał klatę, Alex? Normalnie szok. I bicepsy.
Przy szesnastym okrążeniu zalało mi.
szesnaście razy.
Bez wstawania.
szesnaście razy tam i z powrotem?
Tak, bez wstawania.
Ło.
Dałbym jeszcze więcej rady, ale zalało mnie.
Mhm. No i też nie pijesz.
No mówię się jeszcze no.
Jeszcze, to znowu muszę.
No możesz mi też w pokoju dać chociaż.
Do spokoju dla Maxa. Ale fajnie, naprawdę, rewelacja, Alex. Gratulacje za siłę, energię. Niesamowite. A Max trochę z tobą popływał też, nie?
Trzeba po prawej kroku. Może brat Prokopa.
No, trochę może podobny.
Ruszenia proszę.
No jest trochę.
Bo on ostatnio też tak trochę siwy się zrobił. No, oglądamy Bałkany Prokopa.
Też wysoki i ten, i te włosy tak do tyłu zaczesane.
Mhm. Parę jest takich filmów, ogólnie vlogów.
No na chwilę wejdę.
Max, powiedz, kojarzysz ten chłopak? Ten, który prowadzi ten program taki, no to
Tak.
Tak?
fotografia jego stoi po prawej.
Ło.
No przyjrzyj się.
O, idzie Alex twarz sobie opłukać. No, opuść sobie. Dwunasta, temperatura powietrza trzydzieści dwa stopnie i proszę, chłopcy w wodzie. <laughs> Narada męska. Popływali, teraz coś tam rozmawiają sobie. O, przodem do nas stają. Tak, do fotki będzie fotka. Cyk, cyk, cyk.
I tak właśnie nasza miejscóweczka wygląda. Jesteśmy przy samej plaży. Cieplutko. Słońce wychodzi. Słońce oświeca słoneczko. Ogrzewa. I powiem wam, miejscówka rewelacyjna, rewelacyjna. Cześć!
Max z Aleksem pływają. Hmm.
Teraz duże fale i pływa się tak średnio. Wczoraj było lepiej, ale da się. No zobaczcie, ile tutaj pływa takich mini rybek. To normalnie takim wiaderkiem z dziurkami albo czerpakiem, o czerpakiem przejechać i full takich mini rybek. I na grilla. One, one tu są wszędzie. Wszędzie.
Piotrek wypatrzył muszlę. Ciekawe. Mówi, że to jest chyba taka, jak ta dziewczynka miała z shorta.
Tak.
Tak? Tylko ona miała takie duże, którą kupiliśmy.
To jest żywe.
Ale super. Fajnie. Robimy sobie spacerek taki wokół plaży.
Zobaczcie, pierwszy raz mi się udało takie coś złapać w Chorwacji. O! Młodziutkie. Na razie nie wiemy, co z tym zrobić, to wypuścimy. Nie rusza się.
Przyszliśmy do restauracji, robimy sobie rezerwację. Chcielibyśmy ten stolik na szesnastą. Zobaczymy, czy się uda. Bo fajny widok z każdej strony. Ładnie widać. Hello?
Ja, gut, und dir? <laughs> Äh, wir brauchen einen Tisch, wir müssen den Tisch reservieren.
Was Sie brauchen? Einen Tisch, keine Probleme. Für Essen, oder?
In Amerika von Essen, ja?
Ja, keine Probleme. Das ist Tisch reservieren für, für, für Sie.
Mhm.
Ja, ich, die vier Personen.
Ja? Vier Personen.
Mhm.
Ja, die ja, sechzehn Uhr.
Ja, perfekt. Jetzt, jetzt oder?
sechzehn Uhr.
Ah, heute Abend.
Ja, heute sechzehn Uhr.
Um sechzehn Uhr.
Ja.
Mhm.
Okay. Ich muss reservieren.
Ja.
Okay. Vier Personen, sechzehn Uhr.
Ja, genau.
Ja.
Keine Problem, keine Problem.
Gut,
Mhm.
Alles gut, alles klar.
vielen Dank, willkommen.
Ja.
No to super, mamy stolik na szesnastą. Ja nie idę do domu. Do domu. Siema, Alex.
Siema.
Mam dobrą wiadomość. Na szesnastą rezerwacja.
O, szesnastą.
No.
Co my będziemy jedli?
<laughs> Arbuza. Źle szesnasta, bo teraz będzie gorąco tam siedzieć. Cześć. Jest pancia? Nie jest pancia? Moja dziewczynka. Pływamy z Piotrkiem. Jest tutaj akcja, ponieważ jest wielka muszla. Piotrek snurkował i wypatrzył przeogromną muszlę. Także wołamy Maxa, będzie nurkował <laughs> i będzie ją łowił. Zobaczymy, czy się uda. Oni już tam chillowali sobie, ale przyjdzie Max, mówi. Więc super. Także pokażemy wam. Jaka duża?
To gdzieś taka.
Mhm.
Taka
No to fajna będzie.
fajna.
Taka jak od tej dziewczynki kupiliśmy?
Taka różowa na kurze, taka zakręcana, taka ten.
Tak?
No.
Taka jak od tej dziewczynki, czy nie?
Nie, nie, taka prawdziwa muszla zakręcana taka.
Aha, tam też sztuczne.
Nie no, w sensie to...
<laughs>
Już tam pod kamieniem jest ten, pod tym dużym. Tam jest taki, gdzie celuję.
Max zanurkował i wyłowił muszlę. Jest. Udało się.
Wiesz co?
Jest?
Jest.
No, tylko.
Tylko ona przez te okulary, ona też żywe. Ona przez te okulary taka wielka wyglądała.
Aha. A to maleństwo tak naprawdę.
<laughs> To takie ładne jest. I ona uciekała, dlatego zmieniała pozycję.
Aha. Proszę, jak to szybko chodzi.
Max wraca z Nuką ze spaceru. Nukusia widać już zadowolona. <laughs> Biegnie do domu. Cześć! Tak, już się cieszy, widać, że zadowolona.